Jesteśmy zobowiązani do podejmowania przemyślanych i mądrych decyzji, do godnego i uczciwego reprezentowania mieszkańców. Szanowni Państwo, niech ten niebywały, przytoczony przeze mnie entuzjazm naszych rodaków w dniu jedenastego listopada udzieli się również nam. Zróbmy wszystko, by ten dzień był dniem radosnym i wyjątkowym dla każdego. Celebrujmy go, by stał się prawdziwym świętem, a motywem przewodnim uroczystości niech będzie porozumienie ponad wszelkimi podziałami. Zagonieni w natłoku codziennych spraw, nie odbębniajmy święta na niepodległości przed telewizorem. Nie obchodźmy go bez emocji, jak tylko kolejnego dnia wolnego od pracy. Tyle lat pokoju uśpiło nas. Wydaje nam się, że ten stan jest stały, ale nie jest. W lawinie codziennego narzekania warto zatrzymać się, by doświadczyć i uświadomić sobie szczęście pokoju i właśnie niepodległości. Z okazji dzisiejszego święta życzę wspólnej satysfakcji z rozwoju naszego państwa i naszej gminy, mądrego korzystania z daru wolności i zjednoczenia w osiąganiu wspólnych celów na poziomie całego kraju i naszej lokalnej wspólnoty. Dziękuję za uwagę.